Kochani, mam nadzieję, że to pomoże każdemu z nas całkiem inaczej, a właściwie w końcu ujrzeć rzeczywistość Eucharystii taką, jaką ona jest. Alan Ames napisał tak. Podczas jednej z mszy świętych poraziło mnie doskonale białe światło bijące od księdza pełniącego posługę przy ołtarzu. Dzięki łasce Bożej w Eucharystii zobaczyłem księdza wypełnionego całkowicie Duchem Świętym tak, jak tylko kapłan może być nim napełniony. Bez względu na swoją słabość, kapłan został wyniesiony do poziomów łaski nieosiągalnych dla osób świeckich, nawet jeśli on sam nie jest tego świadom. Kiedy Bóg wynosi kapłana na takie wyżyny, napełnia go świętością, łaską, miłością, siłą nieosiągalną dla nikogo innego. A poprzez święty sakrament kapłaństwa łaska ta wylewa się za pośrednictwem duchownego i rośnie w nim, by spływać na ludzi z jego parafii i całego świata i przyciągać ich ku Bogu. Patrząc na księdza, widziałem, jak się zmienia i na moich oczach staje się Jezusem. Zrozumiałem wtedy, że podczas mszy świętej naprawdę Nim jest, że w każdej mszy świętej w osobie kapłana mieszka Jezus. Zrozumiałem, że każda msza jest ostatnią wieczerzą. Za pośrednictwem księdza Jezus zaprasza każdego z nas do udziału w ostatniej wieczerzy, abyśmy usiedli z Nim do stołu. Oto Jezus podczas ostatniej wieczerzy zaprasza nas, byśmy stali się apostołami chwili obecnej. Pojąłem, że kiedy uczestniczymy w Eucharystii, stajemy się częścią Eucharystii, od ostatniej wieczerzy do ostatniej koncelebrowanej mszy świętej. Teraz w Jezusie jednoczymy się z wszystkimi innymi, którzy otrzymali Go w miłości, w świętej Eucharystii, aż wszyscy stajemy się jednością w Nim, mocą łaski spływającej na nas przez kapłana. Jezus za pośrednictwem duchownych zaprasza nas, byśmy usiedli z Nim i wspólnie jedli i pili. Mocą łaski Ducha Świętego zrozumiałem, że w owej świętej chwili, kiedy chleb i wino zostają przemienione w naszego Pana i Boga, Jezusa Chrystusa, dłonie kapłana stają się dłońmi Jezusa podczas ostatniej wieczerzy.
Serce i głos kapłana, nawet jeśli on sam nie zdaje sobie z tego sprawy, stają się sercem i głosem Jezusa podczas ostatniej wieczerzy. Zrozumiałem, że kapłana całkowicie wypełnia moc niebios, a jego dłonie są najsilniejszymi dłońmi na świecie. Przez jego ręce mocą łaski Bożej chleb i wino przemieniają się w ciało, krew, duszę i boskość naszego Pana, Boga i Zbawcy Jezusa Chrystusa. W tej chwili moc Boga i niebios przelewa się przez dłonie kapłana. Jest to siła wykraczająca poza moc kogokolwiek innego. Jest większa od wszelkiego zła. Nic dziwnego, że księża tak często są atakowani. W Eucharystii zobaczyłem moc Ducha Świętego wypełniającą postać kapłana i wylewającą się z każdego jego słowa pełnego łaski, siły i miłości Ducha Świętego i dokładnie czułem, jak ta siła mnie obezwładnia i unosi ponad mnie samego. Zrozumiałem, że kapłani naprawdę naśladują Jezusa, ponieważ poświęcają się bez reszty Bogu tak, jak Jezus całkowicie poświęcił swoje życie Bogu. Kochają Boga i chcą Mu służyć, a zgodnie z drugim przykazaniem chcą służyć również ludziom i ich kochać. Dlatego chętnie oddają całe swoje życie Bogu i nam. Stan kapłański to prawdziwy przykład życia zgodnego z dwoma najwspanialszymi przykazaniami. Zły nienawidzi duchownych, dlatego tak często ich atakuje. Kochani, po pierwsze, pamiętajmy o tym, że zawsze przy każdym z nas po prawej stronie stoi nasz anioł stróż. Przy kapłanie zawsze jest po lewej stronie. Gdy patrzymy na ołtarz w czasie Eucharystii, po lewej stronie kapłana jest jego anioł stróż. Jeden z mistyków pisał również, że po prawej stronie, tak jak pod krzyżem, przy Jezusie ukrzyżowanym stała Maryja, tak samo w czasie Eucharystii po prawej stronie kapłana stoi Niepokalana.
Od momentu przeistoczenia chleba w ciało Jezusa, wina z kroplą wody w Jego krew, w postaci kapłana jest w pełni Jezus, aż do Komunii Świętej. Warto, kochani, o tym pamiętać. Warto, szczególnie przed każdą Eucharystią, mieć świadomość tego, co się dzieje. Ten filmik nagrałam również po to, aby zachęcić nas do tej nowenny, którą chcemy rozpocząć wspólnie 1 września w intencji naszych proboszczów i wikarych. Jeżeli ktoś z Was ma chęci, odwagę i możliwość, podejdźcie do kapłanów po mszy świętej któregoś dnia i zapytajcie, czy jest coś, czego potrzebują w tym czasie najbardziej, abyśmy wiedzieli, o co prosić dla poszczególnych kapłanów. Nie musicie pisać tego w komentarzach, trzymajcie to jako skarb powierzony Wam przez Waszych kapłanów w Waszych sercach. Ale gdy rozpoczniemy nowennę, pamiętajcie o tych ich potrzebach. Niech Duch Święty poprowadzi każdego z nas. Amen.